Zero.
Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy Squid Game dwa. Jak chcecie dużo, jak chcecie, jak zostawicie dużo lajków pod tym filmikiem, to zrobimy party jeden.
Game dwa. Tak, chciałabym to nagrać jedyneczkę.
Numer jeden. A wiecie, że będzie party trzy Squid Game? Filmik. Film trzy.
Wiem i będzie jeszcze podobno gra też na Robloxie.
No właśnie.
Więc, więc będziemy musieli nagrać trójkę, jak będzie.
Właśnie. Aha.
Nagramy?
Pewnie. Tak. I czekaj, Wika dzisiaj stawianą piosenkę Harmonia.
O czternastej.
Aha, będzie piosenka. Dzisiaj pięć odcinków nagrałyśmy.
To będzie szósty.
No to będzie szósty, czyli sześć. No ile można siedzieć w tym wyjściu? No szybciej tam, babochlarze, bo głodna jestem.
Parę sekund. Ale ej, serio nikt nie chciał z tobą to zagrać?
Sernik?
No w to.
Nie, nie chciał sernik.
Ja się pytam, czy ktoś chciał sobie z tobą zagrać oprócz mnie w to.
Nie, nie.
Nawet twój chłopak?
Squid Game dwa.
Nawet twój chłopak?
No. Ej, ale fajne. Spadłam ze twojego łóżka, muszę z powrotem wejść.
Nie musisz, bo my idziemy na konkurencję.
Chodźcie, o jakie straszne babochlarze.
Idziemy sobie zrobić zdjęcie, wiesz o tym? A nie.
O tak, jeszcze ze tobą, jeszcze z tobą, jeszcze z tobą.
A nie, teraz możemy wybrać, czy być... Ja nie chcę być strażnikiem. Byłam w jak odcinku, jak nagrywałam sama, to byłam.
Serio?
No bo byłam dużo golda.
Zielone. O nie, czerwone, zielone.
Boję się.
A nie, bój się, najwyżej zginiemy obie.
I będziemy musieli od nowa.
Green line. Stój, Wika, stój.
Ile osób zginęło?
Ej, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Wika?
Widzę cię.
Okej, idę do ciebie, chodź. Moneta.
Kaper z nami idzie na lody do kina, co ty na to?
Okej.
Jechamy tą diabłą.
Prawie zginęłam.
Chodź szybko. I? Głupia lalka. Ej, ale ta lalka, ej, ona jest realistyczna, ta lalka.
Ej, możemy zarobić osiemset monet.
Ej, jesteśmy bogate!
Red wine.
Możemy zarobić osiemset monet.
Serio?
No, zobacz, możemy zarobić osiemset złotych.
Ele.
Czemu tak mało?
Aha.
Co nie?
Zobacz, jestem na lalce.
Widzę.
Ja mam już tysiąc monet.
Musi być taka miniaturka. Ale to... Za...
Ja muszę tysiąc monet mam.
No tyle możemy zarobić.
Ja mam tysiąc.
No bo tyle zarobimy, jak zginiemy. Ej, robimy sojusz sobie?
Jezu, zostało trzydzieści siedem. Ej, trzydzieści siedem osób zostało.
Ja zapraszam cię do sojuszu, że nie, mo- że nie możemy się bić, okej?
Okej. Ej, ej, wiesz, ej, jakim jesteś graczem? Jaki masz numerek gracza?
Nie wiem. Nie powiedziałam dla widzów jeszcze i dla ciebie.
Ja mam gracz, ja mam, jestem graczem dwieście trzydzieści jeden.
Ja trzysta dwadzieścia dziewięć.
Nie. Wika, nie będziemy się bić?
Okej, a, a, a zapraszam cię do sojuszu. Teraz nie możemy się bić właśnie. Fajnie?
No.
Bo na pewno nie będziemy się bić, super?
No, ja jestem ogólnie, ja się schowałam w takim innym łóżku.
Ja, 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 ja tutaj nagrywam bitwę dla widzów.
Ej, widzę cię chyba. Ej, tylko nie zgiń.
Dobra, bo ja chcę tylko bitwę nagrać, a nie w niej uczestniczyć.
Ej, ja cię w ogóle nie widzę. Tylko gdzie ty jesteś?
Na środku mapy.
Mało ci życia zostało.
Nie, bo, bo są trzy etapy zdrowia.
Ej, zginęłaś?
Nie.
Uff.
Są trzy etapy zdrowia.
Ja cię nigdzie nie widzę.
Czekaj, jest, jest zdrowy, zraniony i tragiczny. Są trzy etapy zdrowia.
A bo ty bitwę nagrywasz, gdzie ludzie nawalają.
No, nagrywam. Pff. Oni chcą mnie zabić.
No chcieli mnie zabić.
Masz farta, że są trzy etapy zdrowia.
Dobra, już koniec. trzydzieści trzy osoby zostały. Wika, gdzie ty jesteś?
Żyję. Ej, bądźmy razem w drużynie.
Dobra, będziemy razem w drużynie.
Mam nadzieję, że nie umrzemy na trzeciej konkurencji.
Ej, Wika, chodź tu. Chodź tu. Tu.
Mam nadzieję, że będziemy razem.
Ja chcę być na pierwszym.
Ja chcę być na drugim lub na trzecim.
E, ja będę na, trwa, na drugim. Jesteśmy razem!
Jeszcze nie.
Jesteśmy!
Jestem na trzecim, a ty na drugim. Ej, idealnie jak chcieliśmy.
Ej, no, bo staliśmy w tym miejscu, gdzie To są gongi. Ej, czy ja będę, ej, czy ja będę miała gongi?
Ale na szczęście... Nie, ty będziesz miała kamień.
O, shit.
Ale szkoda, że ja nie widzę, co ty robisz.
Ha!
Co nie?
Jest! Udało się!
O nie!
Będziesz miała gongi. O. Ej, błagam, powiedz, że ci się udało.
Nie, ale łatwe, easy. A nie no.
Ej, błagam, powiedz, że ci się udało.
Jeszcze, jeszcze... To jest mega easy, te trzecie.
Raz zwyciężyłaś?
No. To, ej, to było mega łatwe. Zobaczysz na odcinku, co ja tam miałam.
Okej. Ja się ogólnie dopiero się zgrałam.
Powiem ci, to było po prostu klikanie tych gongów.
I zostało trzydzieści dwie osoby.
Please, żeby im się udało.
Nie idę, bo mi się nie chce.
Nam chyba.
A po co?
No tak, ale jeszcze, ale jeszcze my już nie gramy, bo już my zrobiliśmy swoje zadania.
Przecież masz w domu Netflixa, to po co do kina chcesz iść?
Co ty napisałaś?
Co ona napisała? D, D, D. Ja nie napisałam tego.
Teraz to on.
Ja se wolę w domu, kurwa, w pokoju obejrzeć serial niż kurwa w kinie.
Tak. Psycho od zimy. T I L W O S W O.
Czemu spytałaś Thehel?
Ja nie napisałam.
Nie chcę. Ja nie lubię chodzić tutaj po mieście po Wronka.
Włamali mi się na konto w Robloxie.
Nie, bo kto, bo tutaj chyba robimy jednocześnie te zadania z inną drużyną jeszcze.
Ej, ale ja nie napisałam piekło. Ja napisałam... Włamał mi się ktoś na konto na Roblox.
Nie włamał ci się, tylko po prostu...
A czemu mi się napisało piekło?
Po prostu ktoś ukończył zadanie i przyszedł do nas, ale my go nie widzimy, tylko widzimy, co on pisze.
Ej, ej, ty się Wika mudry, że my się na konto nie włamali. No, na pewno.
Ciekawe, kto teraz.
Ej, Wika, trzymajmy się za ręce.
Teraz będzie Mingle.
<laughs>
Teraz będzie Mingle, kumasz to, kobieto, Mingle.
Chowałam się w tobie. Nie widać mnie.
Teraz będzie, teraz będzie Mingle.
Nie widać mnie.
Mingle będzie.
O nie. Circle, circle round.
Please ciągle dwa.
Idziemy razem w pokoju.
Dobra.
Ej, to circle, circle round. Circle, circle round.
Chodź koło mnie.
I będziemy tańczyć. Linga, linga, dura, mara, cium, cium, da.
Nie może, nie można.
Linga, dura, mara, cium, cium, da.
To, to...
Szukamy wina zła.
Fajnie jakby było dwa ciągle, co nie? Ej, fajnie gdyby było dwa lub jeden ciągle.
No, chyba tak.
Bo byśmy przetrwały.
Zielone góry ja, o tu. Da.
Dobra.
Nie, chodź, szybko. Dawaj, do zielonego. Ja,
Jesteśmy razem.
jaki mały... Ej, pamiętasz tą scenę, jak on tutaj zabił kogoś?
Ej, dobrze, że nikt nie pisze Unia. Wiesz, co to jest ten trend.
Ej, no, a ja napisałam... Ja napisałam...
Pisałaś raz Unię, bo ja nie.
No... Nieważne. Ej, zabijają tam, słyszę, jak ich zabijają.
Oj, nie mogę tylko pokazać, bo mi film usuną. Albo pokażę, bo i tak przeznaczę. Niestety nie przeznaczony dla dzieci będę musiała robić znowu, co nie?
No, i dawaj, tungere, tungurel.
Fajnie.
Ci psia.
Szkoda, że nie ma ciastek w drugim. Co?
Góry, góry, mia.
Ej, ja żałuję, że nie ma ciastek. To była moja ulubiona konkurencja.
No.
Po co my skaczemy?
Dla zabawy.
Beka, że nikt nie wie na tym serwerze, że nagrywamy. Ej, kto? A ja napiszemy, że nagrywamy? Ej, musimy jedną osobę znaleźć.
O, chodź tu. Trzy osoby potrzebujemy. Trzy osoby. Czy mamy osobę z...
Dobra.
Nie. Nie. Pika, żegnaj.
Ej, kończymy odcinek?
Daj mi się zabić.
Czy jeszcze raz idziemy?
Jeszcze raz. Ale inną grę.
Pa, widzowie.
Pa, żegnajcie.
Pa, pa.
Pa. Widzimy się w drugiej grze.
Pa.